Ho, ho! Siemanko, z tej strony mister Kojot. Au! Słuchajcie, patrzcie, jaką mam woda tutaj na mojej rzece. Masakra! Stan wody strasznie się podniósł po tych deszczach w maju. Słuchajcie, chodziłem na ryby, ale niczego nie złowił. Ale dzisiaj nie temat ryby, a jak wywołać dżdżownicę, czyli po mojemu glizdy <laughs> z ziemi, słuchajcie. Będzie na pewno ciekawy filmik. Ho, ho. Pokazuję, co mam ze sobą i zapraszam na film. Au! Dobra, słuchajcie, mój sprzęt do wywoływania glizdów wygląda w ten sposób. Ja. Słuchajcie, ten patyk, co tu mam, to jest z gardinsztangi. Gardinsztanga, wiecie co to jest, nie? Tam się gardiny wieszą, lala. I następną część ponacinane to mam. Słuchajcie, zostawione tak dwadzieścia pięć centymetrów, trzydzieści i szpica, będę to wbiją. Mam młotek ze sobą. Może też być, słuchajcie, sztil z mietły, albo co, albo jakoś sztacheta od sąsiada, albo co, ponacinano, kąsek patyka, słuchajcie. E, I też to zda egzamin. Ho, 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 ho. I będę wywoływał glizdy. Szukamy miejsca, w którym mogą się znajdować te małe gady. Trowa gęsto, to może to nie wylesie. Wleza może do tego buszu tu, tam jest inna roślinność. Może tam coś znajdę. O, tu jest miękki teren, słuchajcie. Patrzcie. Tu będą siedziały moje glizdy. Uhu. Zaczynamy dropać. Nie, że za chwilę, kurde, wywołam krecika. Wylezie mi spod ziemi i powie: ahoj, to sem ja, twój krecik. <laughs> A ja mu dobry dzień. Kaj są te glizdy? Ho, ho, ho. Halo.
Jest. No i mam, słuchajcie, jedna już jest. Dobra. Ho, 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 znowu egzamin, słuchajcie, jedna już jest. Trochę trzeba się narobić. Jo klupia, dropia, klupia, dropia i wylazła piękna glistka, słuchajcie. Mam też strach, robię też pauzy, żeby nie wywołać pożaru. <laughs> Bo nie chcę, żeby coś się tu hajcło, ale pogoda mamy jako mamy. Padzę już pomału zaś deszcz, a nieważne. Dobra, klupimy dalej i szukamy następnego. O, co tu jest? Jest, idzie. <laughs> Słuchajcie, następno wylazła z ziemi. Pięknie. Kaj uciekasz? No nie uciekaj mi. Ładno, na rybki będzie jak znalazł. Tyryry. Tu mam taki coś. Jedna się już tam zakopała. Miodziu. A, uciekł. O, pękła mi. Nie, nie. Słuchajcie, glizda to taki chrobok. Niby, albo to idzie no na hoczyk, ale głupi to nie ma. <laughs> Wiecie czemu? Musicie poczekać, aż ona wylezie cało. Jak ona wylezie no do połowy i was ujrzy, że chcecie ją łapnąć, ona, ona się zaś schowie. Miałem to przed chwilą. Mi się schowała i pękła na pół jak krupniok. Trudno. Jednej glistki imeni. <laughs> Piękna pogoda majowo. Mua. Kocham to. Cały miesiąc leje. Uhu. Mua. Kiedy się to skończy? Ale pogoda, jakby nie było, jest piękno na zbieraniu właśnie takich oto e, robaczków. O, co tam było? Nie wiem. Dobra, słuchajcie, zmienimy miejscówka i szukamy dalej. Ho, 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 ho. Ej, a ty kaj? <laughs> No następno. Ładno. U. No to już taką. Co tam z tą kamerą? No jest. Szkrobiemy dalej.
<laughs> I następno. Piękno. Jadymy dalej. Nie są te glistki, że, że tak powiem, kurde, jakieś olbrzymie, ale uciecha, słuchajcie, uciecha, że coś po prostu działo. Wyłażą fajnie do góry i lala się ich zbiera. Nie są to jakieś tak godą, kurde, potężne anakondy, ale ho, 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 ho. Jest fajnie. Słuchajcie, to są takie wibracje, że normalnie cała ziemia chodzi. <laughs> One muszą powyłazić. Ja by sam wylazł z tej ziemi. Y. Jo. Mam cię. <laughs> No piękna jesteś. Tak, słuchajcie. Moja konstrukcja zdała egzamin. Muszę sobie to jeszcze wypucować, bo to mam teraz mazane. Pójdzie to do taszy za chwilę. <laughs> Co powiecie? Ho, ho, coś mu jeszcze trzeba pokazać. Ten co tym tak ruszą, dziwiecie się, jak obgryziony. <laughs> Jest! Słuchajcie, znowu to egzamin. Kto ma czas, słuchajcie, i tam chęci, róbcie sobie taki coś, wybierzcie się nad rzeka, czy tam na jakieś mokradła, czy do lasu, i czy nawet w ogródku swoim poszukać, słuchajcie, glistów. No i przetestowane. Udało się. Słuchajcie, ja pomału się pakuję. Nie jeden z was powie, ty, a ty się głupi. Jak palce, one same wychodzą i tam się, idzie się to same, samemu pozbierać. Jasne, że tak też idzie, ale ja to chciał przetestować i cieszy mnie to, co dzisiaj wymyślił. <laughs> Bo się sprawdziło. Nie jedni powiedzą, a kup se lepiej paczka, czy ta mała puszka glistów w sklepie wędkarskim i masz spokój. No też idzie, ale <laughs> nie interesuje mnie to. Ja zaś był nad wodą troszkę, jak widzicie, za mną jest ta rzeka moja. Ja, Ganges, masakra tej wody. Tak go na samym początku przybyło coraz więcej po wędkarstwie. Ja wiem, tam wszystko płynie w środku. Tu nie widać tego, ale w, obojętnie co wciepniecie, tam jest zarost na żyłkach, masa syfu.
I same zaczepy. Ja już to nieraz przez, prze, ja już, ja już to nieraz sam studiował. Przestudiował. Studiował, przestudiował. Dobra. Co dalej? No czekamy na fajną pogodę i wybierzemy się na rybki. Te takie małe glistki, co mam w tym moim pojemniku, tam w tej taszy. Wezmę to do domu, pofutruję to, niech to urośnie i będzie na ryby. Okej, słuchajcie, ja się z wami żegnam, pomału mi siada bateria, kamera jest mokro. I widzimy się w następnym odcinku, myślę, że z rybami. Jasne. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, mister Kojot. Au!